Witam Was. Jestem dzisiaj lekko niedysponowany. Nie wiem, czy to jest czwarta fala COVID-a, czy 2586 fala grypy. W każdym razie, no wiecie, jak to jest, w kościach łamie, osmarkany jestem, więc wybaczcie. Tym bardziej, że mam dla Was dzisiaj bardzo ciekawy film. Z jednej strony temat Smart City, bardzo oklepany, ale zajmiemy się zagadnieniami, o których się praktycznie nie mówi. Nie poruszają tych zagadnień nawet krytycy, bo krytycy Smart City. Bo jeżeli zadałbym komuś pytanie, z czym mu się kojarzy Smart City, no to usłyszymy, że szybki internet, wszędobylskie kamery, autonomiczne samochody, inteligentne mieszkania, jakieś tam sensory i inne wodotryski. A z drugiej strony ktoś może mówić o ciemnej stronie tych technologii, czyli bardzo dużo nadajników 5G, brak prywatności. Okej, mamy autonomiczne samochody, no ale jednak nie mogę wziąć kierownicy w rękę i pojechać tam, gdzie chcę. Niby można wstukać, ale wiecie, jak to jest. Ale z naszego punktu widzenia to w ogóle nie jest problem. Niebezpieczeństwo Smart City leży gdzie indziej. Zapraszam. Dlaczego uważam, że to, o czym mówiłem, nie powinno być dla nas problemem? Ponieważ nie zanosi się na to, by w najbliższych dekadach polskie miasta, czy nawet pojedyncze dzielnice polskich miast były zamieniane na Smart City. Smart City jest to filozofia projektowania miasta od podstaw. To powstaje jako odrębna dzielnica, ewentualnie gdzieś w szczerym polu parę dziesiąt, 100, 200 tysięcy mieszkań, apartamentów, odrębne enklawy. Albo może to wybudować państwo, tak jak słyszymy o projektach w Chinach. Ma być takich miast kilkaset, około setki ma być w Indiach. Pojedyncze miasta buduje Arabia Saudyjska, Niemcy, nawet omawiałem ten koncept miasta Harta, a także Korea Południowa. Oprócz tego Smart City może wybudować inwestor prywatny. No i dzisiaj zajmiemy się filozofią Smart City z perspektywy dużego inwestora prywatnego. Duży inwestor prywatny to mam na myśli spółkę córkę Alfabetu, czyli od Google'a, Billa Gatesa, Sir Ronalda Cohena, który będzie bohaterem jednego z następnych odcinków, więc jeżeli nie znacie tego nazwiska, to ja wam nic nie będę mówił, a wypatrujcie <laughs> jego facjaty na miniaturce, bo to może się wydawać, że to jest tak jak teraz deweloper postawi duże osiedle, nabzdryngolimy wszędzie wysokich technologii, inaczej to wszystko zaprojektujemy i to jest Smart City. Otóż nie. Otóż prywatny inwestor, ja specjalnie rozgraniczam między państwowym a prywatnym. Prywatny inwestor, pokażę wam to na kilku przykładach, chciałby, by Smart City były enklawami wyłączonymi spod prawa danego kraju, by władze Smart City zbierały podatki, by miały swoje sądownictwo. Nawet w projekcie Alfabetu tak zwana firma Sidewalk, czyli chodnik, tam nawet mieli pomysł na system oceny społecznej, więc tak się chłopaki zabawiają i tutaj jest moim zdaniem problem. Zaczynamy od Newady. Pan, którego widzicie na miniaturce, możecie sobie kliknąć w sekcji linków, to zobaczycie jego przemówienie. To jest gubernator Newady Steve Sisolak, który stwierdził, że przez ostatni rok gospodarka Newady bardzo podupadła, przede wszystkim podupadła turystyka. No to wszystko przez, nie tyle przez COVID-a, bo mówię, że przez COVID-a, ale to wszystko przez lockdowny. <laughs> Będąc gubernatorem, sam to zafundował swojemu stanowi. No i facet ma pomysł na inwestycje, że będzie robił strefy wysokich technologii, tak by zapewnić miejsca pracy i tam, wiecie, miejsca pracy dobrze płatne w wysokich technologiach i zgodził się na budowę Smart City. No i dziennikarze portalu coś tam z Las Vegas, po raz pierwszy to widzę, dotarli do założeń tego projektu i możemy przeczytać, że alternatywa forma samorządu będzie budowana wokół wykorzystania innowacyjnych technologii, w tym blockchaina, technologii autonomicznej, internetu przedmiotów, robotyki, sztucznej inteligencji, technologii bezprzewodowych, biometrii i zasobów odnawialnych. Chociaż strefy początkowo działałyby pod zwierzchnictwem hrabstwa, w którym się znajdują, przepisy opisują, w jaki sposób firmy technologiczne mogłyby wykorzystać strefy innowacji do utworzenia własnego odrębnego rządu, który byłby odpowiednikiem władz hrabstwa. Strefy te miałyby możliwość nakładania podatków, tworzenia okręgów szkolnych, lokalnych systemów sądowych oraz świadczenia usług rządowych. Strefa miałaby radę nadzorczą o takich samych uprawnieniach jak Rada Komisarzy Powiatowych. Żeby z tego skorzystać, warunki są proste. Trzeba kupić odpowiednią ilość ziemi, zainwestować na raz 250 milionów dolarów i zobowiązać się, że w ciągu 10 lat zainwestuje się dodatkowy miliard, no i mamy prywatny folwark. A przykład drugi to Kanada.
nowoczesna dzielnica Toronto, która miałaby zostać zbudowana zamiast zdewastowanej dzielnicy portowej. To jest konsorcjum firmy Sidewalk Labs, czyli chodnik, laboratorium. To jest firma należąca do Alphabetu, czyli do Google'a, oraz firma Holding, nie, przepraszam, to jest ten Alphabet Holding, Toronto Waterfront, to jest agencja, która zajmuje się rewitalizacją przestrzeni miejskiej. Projekt rozpoczął się w 2016 roku, w 2019 roku zakończył się skandalem. No i podniosły się głosy, że z jednej strony miasto sprzedało te tereny za bardzo niską cenę, ponieważ były one zdewastowane. No, z drugiej strony mamy partycypowanie w podatkach, a oprócz tego jeszcze ludzie zauważyli, że projekt dzielnicy obejmuje większą ilość miejsca niż pierwotnie zostało kupione. W 2018 roku, bo wszystko mówię, zaczęło się w 2016, w 2018 roku zaczęli rezygnować ludzie od strony miasta, konsultanci od tego projektu. I tak mamy panią Sejdę Mazufar. Ona była członkiem panelu doradczego Sidewalk Labs i ona powołuje się na, że jest głęboko zaniepokojona tym projektem. W tym samym roku zrezygnował ekspert do spraw prywatności Toronto, no i nazwał ten projekt miastem inwigilacji. No i tak jak się możemy spodziewać, z jednej strony projekt kontrowersyjny, z drugiej strony ludzie odchodzą z intratnych posad i jeszcze używają takich wielkich słów. Ludzie zaczęli być ciekawi. Działała społeczność lokalna. To ludzie, których nazwiska nic nam nie mówią, ale no powiedzmy, że w Toronto są osobami znanymi, czy jakiś biznesmen, czy jakiś artysta, to o tym za chwilkę i nie tylko. No i robili sobie różne nasiadówy, pisali petycje, chodzili do Rady Miasta i tam jedna z aktywistek dotarła do i przyniosła, tam na zdjęcia będziecie mieli starszą panią, która ma tak zwaną żółtą książeczkę. To jest żółta książeczka, to jest filozofia Alfabetu, filozofia Google'a i są rozdziały poświęcone temu projektowi. No i tam wyszło, że jeszcze kilkanaście miast mają na tapecie. No i tak możemy dowiedzieć się, że prywatny inwestor chciał między innymi nakładania, przechwytywania i reinwestowania podatków od nieruchomości. Firma miałaby również tworzyć, kontrolować swoje usługi publiczne, w tym szkoły czarterowe, specjalne systemy tranzytowe i prywatną infrastrukturę drogową. Miałyby tam działać narzędzia oparte na reputacji, czyli wprost, tak jak w Black Mirror, prawda? Drogi miałyby być niedostępne dla kierowców w konwencjonalnych samochodach.
Jedynie zrobili wyjątek dla śmieciarek. <laughs> Nie zanosi się póki co na autonomiczne śmieciarki w ciągu kilku lat, więc chcieliby prywatne firmy wjeżdżały tylko rano i wieczorem, żeby nie zakłócały ruchu. Roger McNamee to jest biznesmen, który działa w lokalnej społeczności. On stwierdził w liście do Rady Miasta, stwierdził, że to jest jak dotąd najbardziej rozwinięta wersja kapitalizmu nadzoru, sugerując, że Google użyje algorytmów, aby poruszać ludzkie zachowanie w sposób sprzyjający jego biznesowi. No i cytat drugi pana Torbena Weinsa. Ostatnie rewelacje na temat sposobu działania Sidewalk Labs jasno pokazują, że w Toronto będzie działać korporacja, która ma monopol i więcej pieniędzy niż Bóg. <laughs> Więc sami widzicie, że ta nowoczesność, te kamery to jest marketing. To jest zwabienie ludzi z pieniędzmi, którzy by nie obawiają się kamer, tak? Nie patrzą, czy te nadajniki będą dla nich zdrowe, czy nie. Lubią technologię, jest to coś nowego. I no i właśnie, i o tym się najwięcej mówi, ale że to są jakieś zalążki prywatnych miast wyłączone spod jurysdykcji państw, w których się znajdują, to o tym się już nie mówi. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jako że sami widzicie, że <laughs> odpływam na tym filmie, niknę w oczach, to zapraszam Was tam, gdzie zapraszam zawsze. Dziękuję za to, za co zawsze dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.